Jeżeli chcesz się uczyć języka niemieckiego w sposób prosty, komunikatywny, w małych krokach, bez zbędnej gramatyki, to zapraszam na mój kurs, na kolejne lekcje. Aby ich nie przegapić, zasubskrybuj już teraz mój kanał. Dzisiaj będzie trochę nowego słownictwa na temat opakowań, w których możemy kupić jedzenie oraz poznamy proste zdania z biernikiem. Zapraszam zatem bardzo serdecznie. Das ist Thomas. Thomas geht jeden Montag und jeden Mittwoch einkaufen. Er kauft einen Salat, eine Paprika, einen Orangensaft und ein Brot. Das ist Tina. Tina geht jeden Dienstag und jeden Samstag einkaufen. Sie kauft einen Joghurt, einen Schinken und eine Packung Nudeln. Und wann gehst du gerne einkaufen? Ich gehe jeden Freitag einkaufen. Was kaufst du gerne? Ich kaufe eine Dose Tomaten, eine Packung Reis und einen Becher Sahne. Ich koche eine Suppe am Samstag. I teraz przechodzimy do nowego słownictwa. Einkaufen gehen, iść, chodzić na zakupy. Składa to się z dwóch części. Einkaufen, robić zakupy, gehen, iść, chodzić. Jeden Montag, w każdy poniedziałek, jeden Dienstag, w każdy wtorek, jeden Mittwoch, w każdą środę, jeden Donnerstag, w każdy czwartek, jeden Freitag, w każdy piątek, jeden Samstag, w każdą sobotę, jeden Sonntag, w każdą niedzielę. Przypominam, że to E w, w tym słówku gehen wymawiane jest jako długie E, ponieważ za nim stoi H, którego nie wymawiamy, ale które przedłuża nam to E, czyli gehen. Kolejna część słownictwa, słownictwo dotyczące jedzenia. Ein Salat, der Salat, sałata lub sałatka. W języku niemieckim słowo to ma dwa znaczenia. Może to być taka sałata zielona, taka główka sałaty, albo sałatka już taka przyrządzona właśnie, nie wiem, z różnych warzyw. Ein Orangensaft, der Orangensaft, sok pomarańczowy. Ein Joghurt, der Joghurt, Joghurt. Ein Schinken, der Schinken, Szynka, der Reis, ryż. Eine Paprika, die Paprika, Papryka. Eine Suppe, die Suppe, Zupa. Eine Sahne, die Sahne, Śmietana. Ein, ein Brot, das Brot, chleb. I Nudeln w liczbie mnogiej, makaron.
Tutaj chciałbym zwrócić uwagę na właśnie na to słówko Joghurt, ponieważ O w tym słówku to jest długie O, czyli Joghurt. Także w słówku um, Sahne A jest długie, po, ponieważ znowu jest to przedłużające H, czyli Sahne. I oczywiście słówko Brot też jest długie, czyli Brot, a nie Brot. I teraz rodzaje opakowań. Um, wiadomo, możemy dużo produktów kupić, e, że tak powiem, na sztuki, które można policzyć, ale jest także dużo produktów właśnie, które są sypkie, płynne, które kupujemy w jakichś opakowaniach. Ein Becher, der Becher, może być na przykład ein Becher Joghurt, ein Becher Sahne, ein Becher Margarine, czyli kubek, taka puszka plastikowa najczęściej. Eine Dose, die Dose, Tomaten, Ananas, Fisch, czyli puszka, taka konserw, w sensie konserwa. Eine Packung, die Packung, Nudeln, Chips, Tee, czyli opakowanie. Może to być takie, nie wiem, plastikowe, taki jakby woreczek, kartonowe, z papieru i tak dalej. Tak tutaj właśnie wspomniałem. Eine Packung Nudeln, czyli opakowanie makaronu, opakowanie chipsów, opakowanie herbaty. Ein Glas, das Glas, Gurken, ein Glas Nutella, ein Glas Senf. Czyli nie wiem, słoiczek ogórków, słoik Nutelli albo na przykład słoik musztardy. W języku niemieckim są dwie możliwości. Można właśnie powiedzieć to opakowanie. Na przykład, nie wiem, chcę kupić jedno opakowanie herbaty. Ich will eine Packung Tee kaufen. Albo też możemy powiedzieć po prostu, aby to opakowanie, to słowo, że tak powiem, zredukować i tylko powiedzieć ich will einen Tee kaufen. Wtedy jak użyjemy tego rodzajnika nieokreślonego einen Tee, albo na przykład ich will um, eine Nutella kaufen, to wtedy zawsze mamy na myśli właśnie jedno opakowanie, jeden słoik, jedna puszka, czy jeden, jedna, jeden kubek czegoś. I teraz proste zdania z biernikiem. Tutaj proste zdanie. Ich kaufe einen Salat. Ich, czyli wykonawca czynności, ja. Ja jestem osobą, która coś robi, która wykonuje czynność i właśnie ta, ten, że tak powiem, wykonawca czynności zawsze musi być w mianowniku, czyli w nominativ niemieckim. I po drugiej stronie einen Salat. Jest to, ta, jest to ten bierny obiekt podczas wykonywania czynności, czyli jakby ten, ten obiekt jakby sam nic nie robi, tylko czeka, aż ktoś coś zrobi z nim. Wydaje mi się, że ta polska nazwa biernik doskonale oddaje jakby funkcję tego przypadku, czyli jest to coś biernego, czyli coś, co nie robi nic, tylko powiedzmy czeka, aż wykonawca czynności właśnie zrobi coś z nim. W języku niemieckim istnieje wiele czasowników, które właśnie wymagają tego przypadku. Niektórzy uczą się różnych list, właśnie różnych spisów czasowników, które, które są, łączą się z biernikiem. Moim zdaniem da sobie, da się to właśnie w łatwy sposób zapamiętać z tą właśnie funkcją tego biernika, czyli można się zastanowić, które przypadki potrzebują tego właśnie dodatkowego obiektu. Które, przepraszam, niektóre przypadki, tylko które czasowniki. I tutaj właśnie dwa niemieckie przypadki. Wykonawca czynności, czyli nominativ, to jest coś, co już znamy dobrze z poprzednich lekcji, czyli ein der, eine die, ein das i na dole liczba mnoga, czyli tylko die, ponieważ rodzajnika nieokreślonego nie ma w liczbie mnogiej. I po drugiej stronie ten bierny obiekt w czasie czynności, czyli niemiecki Akkusativ, czyli biernik polski. I jak widzimy, jest tylko jedna zmiana, czyli trzeba tylko zapamiętać, że ein zmienia się na einen lub der zmienia się na den, a pozostałe przypadki, pozostałe właśnie rodzajniki, czyli der, die, das i liczba mnoga są bez zmian. Tutaj taka jeszcze mała scenka. Wykonawca czynności mówi właśnie kupuję, czyli robię to. No i sałata, która jest tylko biernym udziałem w tej czynności, mówi, kiedy w końcu ktoś mnie kupi, sam się nie kupię. Czy sama się nie kupię, powinno w sumie być jako sałata. I teraz ta komunikatywna część, czyli mówienie. Zachęcam właśnie do kilkukrotnego powtórzenia tych zdań, w miarę możliwości nauczenia się ich nawet na pamięć. Wann gehst du einkaufen? Ich gehe jeden Montag einkaufen. Oder ich gehe jeden Montag um halb eins einkaufen. Was kaufst du heute? Heute kaufe ich einen Salat. Heute kaufe ich einen Salat und eine Paprika. Was kochst du am Montag? Am Montag koche ich eine Suppe. Oder am Montag koche ich Nudeln mit Fleisch. Am Montag koche ich Spaghetti. Tutaj też właśnie widzimy, zupę to jest liczba pojedyncza, czyli musimy użyć rodzajnika nieokreślonego, eine Suppe. Nudeln i Spaghetti to jest liczba mnoga, więc nie używamy, nie używamy rodzajnika. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na ten temat, to zapraszam do obejrzenia poprzedniej lekcji. A teraz zapraszam do powtarzania za mną i uzupełnienia odpowiedzi waszymi czy twoimi własnymi odpowiedziami, czy słówkami.
Wann gehst du einkaufen? Ich gehe einkaufen. Was kaufst du heute? Heute kaufe ich. Was kochst du am Montag? Am Montag koche ich. Na dzisiaj to wszystko. W następnej lekcji będzie więcej ćwiczeń właśnie do tego biernika, do Akkusativ. Dlatego już dzisiaj zapraszam Cię na kolejną lekcję. Jeżeli nie chcesz jej przegapić, to zasubskrybuj mój kanał i życzę powodzenia w nauce języka niemieckiego.